Cześć, dzisiaj przyszykujemy grillowanego bakłażana z sosem bolońskim. Zabieramy się do pracy. Rozgrzeję sobie patelnię grillową i zabiorę się za bakłażana. Ta dupka nam nie będzie potrzebna. Myślę, że tak 2-centymetrowe plastry. 4 sztuki nam wystarczą. Teraz go zamarynujemy solą, pieprzem, odrobina ziół prowansalskich. Przesiekamy sobie drobno ząbek czosnku, sok z cytryny i oliwa z oliwek. Efektownie. Teraz go natrzemy i czekamy, aż nam się patelnia rozgrzeje. A jak widać, już się rozgrzała. Trochę skręcę ogień i układam naszego bakłażana. Około minuty na jednej stronie. A sos boloński mam gotowy i gorący, także nie muszę go podgrzewać. Oczekujemy na bakłażana. Zobaczymy, jak nasz bakłażanik. Mamy minutę, żeby przyszykować talerz. Położymy na rukoli. Rukolę przeleję delikatnie oliwą. Zostawię sobie nasz sos. Bakłażanika zrzucę na deskę.
I zaczynamy składać. Plaster bakłażana, odrobina sosu, kolejny plaster, znowu sos. Kończymy bakłażanem. Na całość zetrzemy odrobinę parmezanu. Tu jest. Grillowany bakłażan gotowy. Życzę smacznego.